Jesteśmy nową kliniką stomatologiczną działającą na rynku od 6 miesięcy i to szkolenie zorganizowane przez pana Kamila dotyczyło nas wszystkich tutaj. To było dla całego personelu, to były i higienistki, i asystentki, recepcja i my lekarze. Uważam, że szkolenie jest zorganizowane na bardzo wysokim poziomie i pozwoliło nam poznać nowe metody obsługi pacjenta. Dowiedzieliśmy się, jak budować autorytet naszej kliniki, jak budować autorytet lekarzy, jak możemy pozyskać nowych pacjentów, jak możemy dowiedzieć się o ich potrzebach i na nie zareagować. Myślę, że każdy wyniósł z tego szkolenia coś dobrego i posiadł nowe umiejętności. Szkolenie zostało przeprowadzone bardzo sprawnie. Trwało one całe 2 dni i uważam, że możemy to szkolenie powtórzyć za jakiś czas, ponieważ ciągle coś nowego się w tej dziedzinie dzieje. Szkolenie trwało 2 dni, każdy wyniósł z niego sporą wiedzę i myślę, że będziemy to teraz wdrażać i za jakiś czas spotkamy się z panem Kamilem jeszcze raz, żeby zweryfikować nasze nowe umiejętności. Dziękujemy bardzo.
Nazywam się Łukasz Szymkowski, jestem współwłaścicielem praktyki Szymkowscy Stomatologia. Jesteśmy po kursie Kamila z zakresu komunikacji z pacjentem. Kurs bardzo obfity w wiedzę, dużo się działo na tym kursie, wielokrotnie nagrywaliśmy się na kamerą, nagrywaliśmy swoje rozmowy, co pozwoliło nam poznać potrzeby pacjenta z zakresu komunikacji. Te ćwiczenia pomogły zintegrować się naszemu zespołowi. Każdy z nas mógł poznać etap swojej pracy i problemy, z jakimi spotyka się z zakresu komunikacji z pacjentem. Myślę, że teraz po tym kursie nasza współpraca będzie na wyższym poziomie, aczkolwiek wszyscy czujemy niedosyt i planujemy w przyszłości kontynuować kurs z zakresu komunikacji z pacjentem, po to, by dawać jak najwyższą jakość. Podczas kursu rozwijane były zagadnienia takie jak budowanie autorytetu lekarza, badanie potrzeb pacjenta, przedstawianie korzyści pacjentowi oraz prezentacja danej usługi. Również rozmawialiśmy o tym, jak poradzić sobie z trudnym pacjentem, w jaki sposób odbierać rozmowy telefoniczne i wyjść naprzeciw oczekiwaniom pacjentom.